Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by dopuścił się zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też: jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego Króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym albo czarnym.
Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co ponad to jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Chciałem dzisiaj skupić się na tym słowie Jezusa, o tym, że Jezus nie przyszedł znieść prawa ani proroków, ale to wypełnić. Myślę, że z obrazem jest dużo łatwiej. Wyobraźmy sobie, że tę filiżankę wypełnimy kawą. Ona się zmieni. Nie zewnętrznie. Ona pozostaje taka sama, ale ze względu na treść jednak się zmieni. Będzie inny zapach, będzie użyta do tego, żeby skorzystać z tej dla niektórych ożywczej treści. I Jezus tak samo powiedział, On nie przyszedł stłuc tej filiżanki, nie przyszedł jej zniszczyć. On ją przyszedł wypełnić. Czyli to prawo, ci prorocy, zapowiedzi wszystkie przez Jezusa zostały wypełnione. I On, można powiedzieć, tą treścią wypełnił każdy wyraz Starego Testamentu. Zapowiedzi prorockie wszystkie przez Jezusa zostały, te, które dotyczyły Mesjasza, wypełnione. On wypełnił to prawo. On wypełnił te proroctwa. I dlatego mówi, póki nie zostanie coś wypełnione, to tak do końca nie wiemy, do czego to służy. Dopiero jeżeli zostaje użyte i wypełnione, to rozumiemy, ach, to było naczynie, to był pojemnik właśnie na taką treść. Tutaj w tym przypadku na kawę. I wtedy dopiero rozumiemy lepiej to do czego zostało właśnie tak, a nie inaczej skonstruowane, czy przygotowane, czy wyprodukowane. I tak samo jest z treścią tych zdań, wyrazów starotestamentalnych. Na przykład Żydzi, którzy byli monoteistami, dziwili się bardzo, że w Księdze Rodzaju jest takie zdanie na początku przy stworzeniu, kiedy Bóg mówi: uczyńmy człowieka podobnego nam. To nam im nie pasowało. Przecież nikogo tam nie było, oprócz Boga. To dlaczego Bóg mówi nam?
Dopiero kiedy Jezus pokazał, że jest trzy Boże osoby, wtedy my rozumiemy to zdanie. Żydzi nie rozumieją, ale nie rozumiejąc, nie rozbili tego naczynia. Nie wykreślili tego zdania, chociaż nie do końca je rozumieli. Ale wypełnione treścią, wypełnione Jezusowym nauczaniem, ono ma sens. Czyli póki ono nie jest wypełnione, nie jest do końca jasne, ale kiedy Jezus je wypełnił, staje się to oczywiste i wiemy, do czego to naczynie jest przygotowane, do jakiej treści. No właśnie takiej. I można by powiedzieć, że całe właśnie prawo, i chciałem to na przykazaniach pokazać, bo dzisiaj Jezus właśnie odwołuje się do przykazań, jak to się stało, to znaczy jak to, co Jezus powiedział, że nie zostanie nic zmienione, póki nie spełni się wszystko. Że nie należy niczego zmieniać, póki się wszystko nie spełni, bo wtedy nie wiemy, w jakim kierunku te zmiany miałyby pójść, jeżeli nie rozumiemy, jaką treścią jest wypełnione to naczynie. Więc <clears throat> pierwsze przykazanie, że nie mamy mieć bogów cudzych, innych bogów prócz jedynego, dla Żydów było jasne, jest jeden Bóg, jedna osoba. Jezus musiał się bardzo nagimnastykować, żeby wytłumaczyć Żydom, że Bóg ma syna i że to On jest tym synem. Co więcej, że On jest równy Ojcu. To już dla Żydów było nie do przyjęcia. Ale chodzi o to, że Jezus to pierwsze przykazanie wypełnił treścią. I wypełniając treścią, tym samym, trzeba powiedzieć, je zmienił. Czyli pierwsze przykazanie dla Żydów jest inne niż dla nas. Dlaczego? Dlatego, że jest inne o treść, którą Jezus tutaj włożył w to przykazanie. Bo to nie jest jeden Bóg, jedna osoba, tak jak wyobrażali to sobie Żydzi, tylko że to jest Ojciec, który ma Syna i wiemy o Duchu jeszcze. Drugie przykazanie mówi o tym, że nie wolno wypowiadać świętego imienia nadaremno. Żydzi tak bardzo to sobie wzięli do serca, że poza świątynią w ogóle nie wypowiadali imienia Bożego. I to jeszcze arcykapłan w określonych okolicznościach mógł to robić. Więc to nie było w ogóle wypowiadane. I to przykazanie Jezus wypełnił, pokazując, że tenże Jahwe to jest Ojciec, Syn i Duch. I my te trzy imiona wypowiadamy, rozumiejąc treść. Czyli Jezus, wypełniając to przykazanie, zmienił je. Bo to imię dla nas brzmi nieco inaczej niż dla Żydów.
Wypełnienie treścią zmieniło to przykazanie. Następne przykazanie jest o tym, że nie wolno malować obrazów. Bo nie widziałeś Boga, no to jak go namalujesz? A ponieważ, jak mówi święty Paweł, Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, więc możemy malować, bo wiemy, jak Bóg się objawił jako człowiek, więc można go namalować. Przykazanie wypełnione zostało zmienione przez Jezusa, przez Jego treść wypełnienia. Następne przykazanie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. My nie świętujemy soboty. W każdej modlitwie eucharystycznej mamy, że świętujemy pierwszy dzień po sobocie. Pierwszy dzień po szabacie. Dlaczego? Ponieważ Jezus w pierwszy dzień po szabacie wjechał do Jerozolimy na osiołku, ponieważ w pierwszy dzień tygodnia zmartwychwstał, ponieważ w pierwszy dzień tygodnia objawiał się apostołom, ponieważ w pierwszy dzień tygodnia objawił się Tomaszowi i w pierwszy dzień tygodnia zesłał Ducha Świętego. Chrześcijanie zrozumieli, że to jest dzień Jezusa. On to przykazanie wypełnił sobą, wypełnił treścią. I to jest inny dzień. My nie świętujemy tego samego dnia, co Żydzi. Jezus, wypełniając to treścią, zmienił to. I teraz zrozumiemy, dlaczego Jezus mówi, że On nie przyszedł rozbić tego naczynia. On przyszedł je wypełnić. Jeżeli rozumiemy, że to jest wypełnione Jezusem, to w tym znaczeniu jest to wypełnienie, które zmienia również to przykazanie. I my nie mamy, chciałoby się powiedzieć, takich samych przykazań. My mamy te same, ale nie są takie same, ze względu na treść, ze względu na Jezusa. I to pierwsza tablica przykazań, a dzisiaj Jezus jeszcze zajmuje się tą drugą i pokazuje, że właśnie nie chodzi o literalne rozumienie, tylko o tą treść, która w tym przykazaniu się zawiera. Dlatego nie chodzi o to, żeby nie zabić nikogo w życiu, ale chodzi o to, żeby chronić życie. To jest treść tego przykazania. Nie chodzi o to, żeby tylko nie zachowywać się tak, że ja zdradzam na każdym rogu swoją żonę, tylko chodzi o to, żeby rozumieć, że Bóg chroni małżeństwo, że On stoi po stronie rodziny, że Bóg jest tym, który dba o istotę sprawy, że to jest coś więcej niż tylko zewnętrzna poprawność. Dalej pokazuje Jezus, że to nie chodzi o to, żebyśmy tylko mniej więcej zachowywali dobre słowo, ale żeby było tak, tak, nie, nie. Że nie trzeba przysięgać, żeby mówić prawdę. Jezus pokazuje istotę, wypełniając to przykazanie sobą, pokazując jego treść. I można powiedzieć, że ci, którzy chcą za tą treścią iść, wchodzą głębiej, wchodzą mocniej w istotę sprawy. Nie tylko w to opakowanie, nie tylko w tą filiżankę, ale w jej treść. Czym Jezus to wypełnił? I my chcemy iść za treścią, a nie tylko za paragrafem, nie tylko za literą. My chcemy iść za tym, co Jezus włożył tam, mówiąc o tym, że On wypełnia, że On nas zaprasza do dużo głębszego rozumienia tego. Wtedy też rozumiemy, że przykazania nie są czymś jakby narzuconym z zewnątrz, że ja teraz muszę tego wszystkiego słuchać, muszę tego przestrzegać. Tylko Jezus mówi, to jest tak głęboka treść, że ty rozważaj sercem i zobacz, że to jest prawda o tym, że Bóg staje po twojej stronie. Że te przykazania mają ci pomóc, a nie przeszkadzać. Że te przykazania mają ci pozwolić przybliżyć się do tajemnicy Boga, a nie tobie narzucić coś, co jest dla ciebie trudem, niezrozumiałym, niepotrzebnym i nie wiadomo, co z tym zrobić, bo ja sobie z taką czy inną rzeczą nie radzę. Jezus nas zaprasza do tego, żeby treść tego przykazania była bardziej rozumiana, była pogłębiona, <clears throat> była czymś, co pociąga nasze serce, bo jest właśnie, bo jest piękna, bo jest zapraszająca do rozwoju, bo jest wejściem w tajemnicę. Tajemnicę Boga, który daje swoje słowo, wypełnia je i chce, żebyśmy coraz bardziej je rozumieli, żebyśmy coraz bardziej za nim szli. I można by też odwołać się do liturgii, bo też tam o tym dwa zdania, mianowicie, że przychodząc tutaj na Eucharystię, my mamy troszczyć się nie tylko o tą moją osobistą pobożność, że ja do Pana Boga sobie przychodzę i czuję się w porządku, że ja muszę popatrzeć na tych, którzy są obok mnie i oni też przychodzą na liturgię. Ja z nimi chcę mieć też jedność, z nimi chcę mieć poukładane wszystkie relacje. Czyli jeżeli widzę, że coś jest w rodzinie nie tak, coś jest w małżeństwie nie tak, to Jezus mówi, zanim przyjdziesz na mszę, spróbuj to poukładać. Spróbuj porozmawiać. Spróbuj pojednania, spróbuj przebaczenia. Spróbuj to zrobić, zanim tu przyjdziesz. Pomyśl o tym, że bycie na liturgii, bycie w świątyni, to nie tylko ta moja osobista taka relacja do Pana Boga, taka indywidualna, ale że to jest nasza relacja. Także kiedy mówimy tę modlitwę Ojcze nasz, to nie mówimy Ojcze mój, ale Ojcze mojej rodziny, Ojcze moich znajomych, moich przyjaciół, moich ludzi, z którymi ja się spotykam, również tych obok mnie. <clears throat> I wtedy Jezus też pokazuje właśnie głębię tego, że stanowimy rodzinę, która chce się troszczyć o siebie, o te relacje, o to, żeby te relacje były coraz lepsze. Że każde przyjście na Eucharystię powinno być też wezwaniem do budowania tych relacji, które są między nami. Najpierw właśnie w domu, najpierw wśród najbliższych, najpierw wśród sióstr i braci. A oczywiście potem coraz szerzej, ale najpierw Jezus pokazuje na to. I to jest wejście w głębie.
Tego, co na zewnątrz. Tego, co robimy jako pewną normę, ale żeby to nie było coś takiego, że to skostnieje, a że to staje się rutyną. To ma być wezwanie do głębszego zrozumienia tej treści, która tu jest, a nie tylko opakowania. I to jest to rozumienie, do którego Jezus dzisiaj nas wzywa. Jezus mówi, nie przyszedłem zrobić jakiegoś przewrotu, nie przyszedłem zrobić jakiegoś zniszczenia, ale żeby każdy z nas zrozumiał Jego istotę, czyli wypełnienie treścią i to pociągnięcie nas tym, co jest istotne, tym, co jest wewnątrz każdego Bożego Słowa. Amen.